Dzień dobry kochani, dobry wieczór. Witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę dnia na czwartek, piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dziś będzie bardzo poważny materiał, bo powiem Wam szczerze, że mam takie no, liche poczucie humoru dzisiaj, naprawdę. Liche poczucie humoru. <clears throat> Przez ten upał, on wszystko mi odbiera. Kochani, zaczynamy. Karty potasowane, wylosowane i zobaczmy, jakie energie. O, proszę bardzo, księżyc. No i karta inspiracji, ale to tym się zajmiemy później. Tu Wam postawię kartę księżyca. Talia, y, Modern Spellcasters. Kochani, księżyc kojarzy mi się z ciemnością, y, ale kojarzy mi się też z przypływami i odpływami. Z ciemnością, ale i też jeśli ładnie świeci, to pokazuje nam drogę, którą możemy iść. Chociaż tak naprawdę ta droga jest niepewna. Księżyc kojarzy nam się z intuicją, z podświadomością, z tym, co jest zaciemnione i ukryte, z pewnego rodzaju lękiem, strachem, bo zawsze najciemniejsza godzina jest przed świtem. Tak mi przyszło do głowy. Myślę, że jutro trochę niespokojne myśli będą nam towarzyszyły. Nerwowość, jakieś obawy, strachy, nie wiadomo skąd, nie wiadomo z jakiego powodu. Czasem tak właśnie jest. Czasem tak właśnie jest. Karta Księżyca może nam też pokazać pomyłki, błędy, jakąś taką totalną omylność w czymś. Gdzieś coś może być dla nas niejasne i możemy się z łatwością właśnie tutaj wprowadzić w błąd. Dodatkowo Księżyc jest bardzo zmienny, więc ten nastrój jutrzejszego dnia może być u nas również zmienny. Może, może być tak, że będziemy doszukiwać się wszędzie jakiegoś podstępu, będziemy doszukiwać się jakiejś grozy, jakiegoś lęku. Może nie tyle doszukiwać się tego lęku, co go po prostu tak jakby czuć, taki irracjonalny. On może być całkiem irracjonalny. Oczywiście nie dla wszystkich. Oczywiście nie dla wszystkich. Karta Księżyca właśnie najczęściej pokazuje mi taką, taki strach yy, przed czymś, co nie istnieje. Nawet nie umiem go określić. Yy, skąd się wziął, jaki jest powód tego, te, tej trzęsawy. Yy, naprawdę. To jest takie, takie totalnie czasami irracjonalne. Jutro będzie nam potrzebne mocne uziemienie, tak sobie myślę. Yy, I bo mogą nam się pozacierać te yy, granice postrzegania dobra i zła. Yy, Kochani, Jeśli chodzi o takie ogólne znaczenie, to rzeczywiście yy, może, może być coś ważnego w tym naszym strachu, w tych obawach, ale może być coś tak naprawdę złudnego i irracjonalnego. To są, yy, kochani, też yy, takie yy, obrazy podświadomości, takie yy, stany podświadomości, yy, które zostają przesłane do naszej świadomości. I możemy je, albo, albo je wyczujemy i po prostu będziemy się ich obawiać w pewien sposób, albo je totalnie zignorujemy. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od człowieka. Mogą też być, mogą nam to jutro towarzyszyć jakieś wizje, marzenia senne, czasem nawet marzenia takie, które są kompletnie nie do realizacji. No tak trochę odlotowo możemy się czuć, nie? Pamiętajcie, że księżyc to też tajemnice, to też niejasności, to też pewnego rodzaju złudzenia i ukryte, ukryte sprawy. Może jest tak, że mamy jeszcze o czymś nie wiedzieć, mamy jeszcze czegoś się jutro nie dowiedzieć, a to wszystko może wyjść dopiero w piątek. Bardzo dobrze, to jest dobry czas na to, żeby wykorzystywać swoją intuicję, żeby rozwijać swoją duchowość, rozwijać swoje wnętrze. I to jest też dobry moment na kontakt właśnie ze swoją wewnętrzną stroną natury, czy też drugą stroną natury, bo też tak można, można to ująć. Na to, żeby ją odkryć, na to, żeby ją rozjaśnić sobie, żeby dotrzeć do niej. Kochani, w pracy hmm, może być różnie. Może być różnie. Może być tak, że yy, będziemy mieli jakąś niepewność w pracy. Może nam towarzyszyć jakaś niepewność, może nam towarzyszyć jakiś strach w pracy. Yy, Też możemy mieć dobre kontakty z kobietami, bo księżyc jest kartą kobiecą. Yy, Może tutaj też poniesie nas do marzeń zawodowych, które są nie do zrealizowania. Pamiętajcie, że karta Księżyca może też mówić o ryzyku poniesienia strat, żeby tutaj zważać na swoje finanse, tak? Żeby też uważać, co się podpisuje i z kim się podpisuje. Dobry czas na to, żeby Wdrażać, może nie tyle wdrażać, co y, rozmawiać o swoich nowych pomysłach i y, jakby tutaj no, dojrzewać do ich realizacji. O tak bym powiedziała, jeśli chodzi o pracę. Jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju uczucia, relacje, jakieś związki, partnerów, ja zawsze przy karcie Księżyca mówię, że jeżeli są osoby, które jutro y, poznają lub poznały kogoś, to jutro mogą mieć takie poczucie, że ten partner potencjalny, czy też kandydat na partnera przyciąga Was, ale jednocześnie może przerażać. Takie historie mogą być. Może być taki nieodkryty, tajemniczy. Jeśli mówimy tutaj o związkach, to też może pojawić się pewnego rodzaju zazdrość, jakieś przewrażliwienie na punkcie czegoś tam, jakiejś istotnej sprawy, istotnych emocji w związku. Może być też tak, że będziecie mieli jakieś tajemnice, albo wasz partner będzie miał jakieś tajemnice przed wami. Tak nie do końca wszystko będzie tutaj jasne. Kochani, ale w pozytywnym znaczeniu, jeśli jesteście w związkach, no to kolacja przy świecach, jak najbardziej, nie? Może yy, jakaś romantyczna kolacja przy świecach może pomóc tutaj yy, związkowi w dniu jutrzejszym jak najbardziej. No właśnie, yy, karta intuicji, karta intuicji. Yy, wykorzystywać tą intuicję, wykorzystywać ją i próbować dotrzeć na, do tej y, drugiej strony tego księżyca, czyli do tej drugiej naszej natury. Ym, co mogłabym jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, no to jest coś niewiadomego, to jest jakaś wyobraźnia. Yy, możemy wyobrażać sobie po prostu, albo nasza, na, nasza podświadomość będzie kreowała w wyobraźni przeróżnego rodzaju obrazy, yy, którymi możemy, którym możemy po prostu ulegać, więc na to należy zwrócić uwagę. Yy, strach. Mówiłam o strachu, a tutaj mamy kartę Benedyk- Benedykty, yy, która mówi, zaraz sobie przeczytam, aha, która mówi, że każdy dzień to nowa okazja, by być bardziej odważną wersją siebie. Myślę, że coś w tym jest, bo karta Księżyca właśnie będzie mówiła o tej ciemnej stronie Księżyca jutro. Może nam powiedzieć o tym, co jest nieczyste, o jakimś tabu, o jakichś niejasnościach, o, o strachu, o mroku.
To równie dobrze może być mrok naszej duszy, mrok naszego wnętrza. I ta karta Benedykty, Benedikty, Bene, Benedykty mówi, że każdy dzień jest dobry do tego, żeby być bardziej odważną wersją samego siebie. Więc nie bójmy się tej karty Księżyca, tak naprawdę ona nie jest zła. Ona mówi o pewnej nocy w naszym wnętrzu, o pewnych iluzjach, o wyobraźni, o intuicji. Więc wszystko zależy od tego, jak my będziemy jutro to, jak my będziemy jutro wszystkie sytuacje w ży- z życia postrzegać. Yy, czy nie zatrą nam się te granice postrzegania? Czy będziemy dostrzegać zło i dobro? Yy, czy będziemy widzieć tylko zło? I tu chyba warto by byłoby się właśnie skupić na tym, żeby nie bać się, nie bać się tego, co siedzi w środku, tego, co mamy wewnątrz. Bo każdy ma jakiś cień i warto jest z nim pracować, warto go um, jakby ułaskawić, bo na pewno tego nie zlikwidujemy, yy, ale możemy go w pewien, tą, tą drugą stronę natury, tak, ten cień, możemy w pewien sposób ułaskawić i staniemy się właśnie lepszą wersją samego siebie, odważniejszą wersją samego siebie. Kto wie? Kochani, to chyba było wszystko, co miałabym do powiedzenia w temacie karty Księżyca i, yy, i karty inspiracji. Życzę Wam pogodnego dnia, yy, wszystkiego dobrego i widzimy się na kanale jutro. Do zobaczenia. Pa, pa.